Będę zbierał swoje myśli na bieżąco, więc proszę o trochę cierpliwości. Żeby odpowiedzieć na pytanie, dlaczego kobieta wycofuje swoją miłość, gdy mężczyzna robi się słabszy, najpierw dobrze jest odpowiedzieć na pytanie, dlaczego, uwaga, Bóg wycofuje swoją miłość, gdy nie działasz w pewien konkretny sposób. Bo Bóg nie kocha bezwarunkowo. Uwaga, bomba. Bomba! Bóg nie kocha bezwar- bezwarunkowo. Jak możesz mówić takie rzeczy, Gracjan? Jak możesz mówić? Co? Nie ma to sensu. Ma to sens. Prawdopodobnie nie jesteś gotowy na to, co usłyszysz za chwilę. Okej. Kobiety pokazują życie, pokazują prawdę. W sensie non-stop kobiety intuicyjnie, wiele razy nie wiedzą, że to robią, pokazują, jak rzeczy działają. Pokazują ci, jak działa świat. W sensie, jak chcesz, żeby kobieta poczuła się fajnie i się otworzyła i dała ci siebie jako prezent, taki piękny prezent, to musisz zrobić pewne rzeczy, musisz je rozkminić. Musisz zrobić pewne rzeczy z wyczuciem, musisz być taki, musisz zrobić to, musisz zadziałać w taki i taki sposób, musisz być taki. Nie możesz udawać, musisz naprawdę być. Możesz udawać przez chwilę, ale później się ujawni i kobiety cały czas pokazują, jak rzeczy działają. Po prostu pokazują prawdę. Kobiety w, w pewnym sensie dla mnie reprezentują tak naturę i, i to, jak działa wszystko. I pokazują ci, jak działasz w pewien sposób, to jest pewien efekt. Jak działasz w pewien sposób w stosunku do kobiety, to widzisz, widzisz namacalnie ten efekt. I on jest automatyczny. Kobieta wiele razy nie kontroluje pewnych rzeczy. Kobieta chce, żebyś sprawił, że się poczuje w pewien sposób. I nie wie, jak masz to zrobić, ale zrób to. Jak rozkminisz to, to już wiesz, jak działa świat. Jak sprawić, żeby coś się stało. Teraz. Kobiety nam pokazują, jak działa świat. Bóg Chce cię kochać. Chce. I kocha cię non-stop. Nie przestaje cię kochać. Jedyny warunek, <laughs> uwaga, jedyny warunek, którego ma Bóg, żeby cię kochał, to jest to, żebyś, to jest to, czy ty przyjmiesz, czy nie przyjmiesz Jego miłość. Czyli warunek, który daje Bóg, żeby cię kochać, to jest to, czy przyjmiesz Jego miłość, czy nie przyjmiesz. Czyli ten warunek, którego stawia Bóg na to, czy cię pokocha, czy cię nie pokocha, to jest sam w sobie miłością. Dlaczego? Bo to, że Bóg daje taki warunek, ja cię kocham, ale to, czy cię kocham, będzie zależało od tego, czy ty to przyjmiesz. Ten warunek to jest dawanie ci czego? Wolnej woli, <laughs> wolności. Bo nie chcemy być robotami, nie? Nie chcesz robić pewne rzeczy, bo, bo, bo nie masz wyboru. Bóg daje ci wolność. I ta wolność, to czy wybierasz, czy nie wybierasz zadziałać w pewien sposób, to jest prezent i to samo w sobie jest miłość. Więc nawet warunek Boga, którego stawia, czy cię pokocha, czy cię nie pokocha, to jest sam w sobie miłością. <laughs> Więc to jest taki wbudowany szachmat od środka, tak aż ciary przechodzą, jak, jak odkrywasz to, że, że jest miłość w każdej warstwie. Po prostu nawet to, ten warunek, ten jedyny warunek, którego ci daje Bóg, na to, czy cię pokocha, czy nie, to samo w sobie ten warunek jest miłością. Więc prawda jest taka, według mnie, że Bóg <laughs> nie przestaje cię kochać. Jedyny powód, dla którego czujesz, że cię nie kocha albo jest wycofany, nie czujesz wsparcia, to jest to, że sam się ukrywasz przed Jego miłością. A wiesz, jak się ukrywasz przed miłością Boga? Jak się ukrywasz?
Będąc kimś, kim Bóg mówi, że ty nie jesteś. Jak ty zaczynasz zachowywać się tak jak być osobą, którą Bóg mówi, że jesteś, jeżeli ty jesteś osobą, którą Bóg mówi, że jesteś, to jest ci dobrze. Jeżeli zaczynasz być nie taki, jaki Bóg mówi, że jesteś, to udajesz. Bo jesteś tak naprawdę taki, jaki Bóg mówi, że jesteś. I koniec, kropka. Nie ma, nie ma argumentu. Ale czemu? Nie, nie zrozumiesz. Nie, nie ma, nie ma argumentu. Tak. Nie ma, że zrozumiem, że... To, to, to jest duma, że ja zrozumiem, ja zhakuję system, ja będę wiedział, ja zrozumiem Boga dokładnie, jaki jest i wszystko. Nie, nie możesz. Jak? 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 Stworzyłeś to wszystko? Wiesz, jak to działa w ogóle? Bóg mówi, że jesteś taki. Jak ty nie jesteś taki, jaki Bóg mówi, że jesteś, to udajesz. To, i to jest twoja wolna wola. Udajesz. Jak wiedzieć, jaki jesteś? Według mnie jedna rzecz, pewni ludzie mogą tutaj się spinać, według mnie to jest badanie Słowa Boga. I według mnie jedno źródło, to bardzo, bardzo dobre, według mnie najlepsze, top, to jest Biblia. Nie mówię tutaj o religiach. Z, z religiami mam, nie mam za bardzo. To jest na, na inny dzień temat. Jest dużo rzeczy nie tak z religiami. Mi chodzi o sam w sobie tekst. Tam Bóg w pewnym sensie ujawnia, jaki jest, a jak badasz Boga, jaki jest, to Bóg stworzył cię na jego obraz, więc poznajesz siebie. I Bóg w Biblii w pewnym sensie, dla mnie, nie? Ja to tak odczytuję. Wiem, że pewni ludzie mogą się spinać, o Biblia, o nie, o tam. Nie oceniam. Ja mówię swoją perspektywę. W Biblii Bóg mówi, jaki jesteś. Mówi, jak jest. W sensie, ja interesuję się rozwojem, nie? Interesuję się rozwojem i wiesz o tym tyle lat, może oglądasz, jesteś ze mną może od początku i wiesz, że mam mocny ogień i tak idę w rozwój. Interesuje mnie bardzo, wypełnia mnie.
Wylądowałem w, w najbardziej rozwojową książkę, jaka istnieje. Ostatnio. W Biblii. W Biblię. <laughs> Tam jest, to jest najbardziej rozwojowa książka, jaka istnieje. Tam jest po prostu powiedziane jak. Wszystko jak. Teraz. Bardzo trudno jest to odczytać. I to jest badanie na całe życie. Badasz i badasz i badasz i badasz i badasz. Chcielibyśmy, żeby było tak opisane, że zrozumiemy od razu, ale nigdy według mnie nie zrozumiemy całkowicie. Chodzi o badanie, chodzi o wybór. Wybierasz tą drogę, czy wybierasz po swojemu? Pojawia się w tobie uczucie wiele razy, które ujawnia ci i pokazuje ci, jaki jesteś. Bo każdy ma to jakieś takie małe połączenie. Każdy ma, każdy ma ten szósty zmysł, to połączenie, to uczucie, to głębokie uczucie. Każdy to ma. I to też trudno odczytać, bo nie wiesz całkiem, czy to jest ego i tak trudno jest to odczytać, ale masz to. I wiele razy pojawia się w tobie takie, taka wewnętrzna wiedza, że wiem, jaki jestem i wiem, jak powinienem zadziałać, wiem, co powinienem zrobić, wiem, że to jest dla mnie, wiem, że to jest dobre. To jak robisz pewne rzeczy z czystym sumieniem i tak robisz je, bo nie wiesz dlaczego, ale mają być zrobione. Coś cię chwyta i ma być zrobione albo to, to jest fajne. I nie dla efektów, nie dlatego, że będę coś tam miał. Po prostu chcę to zrobić. To, to jest to, jaki jesteś. To, to jest... Każdy ma swoje jakieś funkcje, nie tak jak każda komórka w tym ciele ma jakąś swoją funkcję, każdy człowiek ma pewną funkcję. I to jest to, jaki jesteś, to jaki Bóg powiedział, że jesteś. I jak działasz i robisz to, co czujesz, to jest ci lepiej. I może nie być lepiej od razu, może, może nie być lepiej dzisiaj, może nie być lepiej za, za pięć lat, za dziesięć lat. Może nie być lepiej przez całe twoje życie. Może nie wylądujesz w jakieś miejsce perfekcyjne. Chodzi o wybór, jak wybierzesz przeżyć życie. I to jest wiara. To jest, czy zaufasz temu, co Bóg mówi, że jesteś? Czy powiesz, nie, ja wolę takich namacalnych dowodów. Chcę zrobić rzeczy tak, żeby mieć dowody na pewno. Chcę zrobić rzeczy tak według dokładnie nauki i według tego, co ja wiem. Tego, co moje ego wie, czyli tego, co moje ego interpretuje sobie. E, wolę to, bo tam, tam są bardziej namacalne dowody. I Po trochę zawsze możesz używać ego i jakieś dowody używać, nie? Chodzi o to, gdzie jest największa wiara postawiona. Czy, czy na siebie? Na, na to, co ty interpretujesz sobie i na to, co zinterpretowali inni ludzie? Czy na Boga? Więc ostatecznie chcę powiedzieć, że Bóg kocha cię. I jak ty mówisz, jestem słaby, i, ale nie mogę, ale, ale nie mogę się powstrzymać, tak nie mogę się powstrzymać, tak za bardzo się boję. To nie jesteś ty. To, to nie jest tak, że ty jesteś słaby, to jest tak, że nie jesteś ty. Jak mężczyzna jest słaby, to nie jest tak, że ten mężczyzna jest słaby. To mężczyzna nie jest sobą wtedy. Czaisz to? Jak ty zaczynasz się robić słaby w związku z kobietą na przykład, to nie jest tak, że robisz się słaby. To jest tak, że przestajesz być prawdziwym sobą, mężczyzną. Zaczynasz skupiać się bardziej na sobie, na tym, czego nie masz, na tym, co jest problemem, czego nie możesz, co ci brakuje, co... Zamiast być mężczyzną ekspansywnym, taki jaki jesteś naprawdę i taki jaki w głębi wiesz, że czujesz, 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 że, że masz to, że to jest to. Ekspansywny, dawający, budujący, tworzący, odważny. Wiesz, jaka jest najlepsza emocja, którą mężczyzna może mieć? Strach. Bo, bo im częściej czujesz strach, tym więcej okazji masz, żeby potrenować odwagę. Tak jakby strach, okej, podniosę ten ciężar. Tak, tak jak dla mięśni, najlepsza rzecz, którą możesz dostać, żeby mięśnie urosły, żeby były silniejsze, to jest ciężar, który jest ciężki do podniesienia. Tak samo ze strachem. I wiadomo, jest pewien pe- po- poziom strachu, gdzie wysiadasz, wyłączasz się, nie? Tak naprawdę się wyłączasz. Pewne rzeczy są zbyt przerażające. Ale takie strachy, takie wiesz, takie strachy, które czujemy w codzienności, to jest tak jakby yeah, tak! Okej, okazja. To jest tak jakby Bóg daje mi okazję, żebym mógł być mężczyzną. Więc jak mężczyzna robi się słaby, tak, tak to nazywamy, to przestaje być sobą, a kobieta poznała cię. Kobieta cię poznała. Poznała cię i zobaczyła twój potencjał. Zobaczyła to, kim jesteś. Ten potencjał, którego wyczuła kobieta w tobie, gdy się połączyła z tobą, Ten potencjał, którego zobaczyła, to jest to, kim jesteś poza tymi różnymi głupotkami. I rozpoznała, że ty ruszasz się w kierunku realizowania tego potencjału, czyli bycia coraz bardziej prawdziwym, takim jakim jesteś. I ona to zobaczyła, wyczuła to. Może nie zobaczyła to tak, że może to napisać, ale wyczuła to. I jak ty zaczynasz w pewnych momentach, bo diabeł wchodzi, bo pokusy wchodzą, bo, bo, bo o to boli za bardzo, bo się zrobiło komfortowo i tak, o, pewne rzeczy, które wcześniej były wyzwaniem, teraz robią się takie niemożliwe, o, ale nie mogę, to przestajesz być. Przestajesz być sobą, przestajesz być prawdziwy. Przestajesz być prawdziwy. I kobieta nie wycofuje swojej miłości. Kobieta chce cię kochać. I mówię o kobiecie, z którą się naprawdę połączyłeś. Bo czasami może nie było miłości, może poznałeś pewną osobę i tylko na ego poziomie się kontaktowaliście. Mówię o ludziach, którzy, o mężczyźnie na przykład, który poznał kobietę i naprawdę się pokochali. Zobaczyli się, zobaczyli się naprawdę. Jak ty zaczynasz być słaby, czyli zaczynasz nie być prawdziwy, nie być taki, jaki Bóg mówi, że jesteś, nie być mężczyzną, nie być tym, czym jesteś naprawdę, to kobieta nie jest tak, że ona wycofuje swoją miłość. To jest tak, to jest tak, że ty ukrywasz się przed jej miłością. Tak jakby jesteś kochany, gdy jesteś, prawda? A jak sam mówisz, o nie mogę, o to, o to, o boję się, o, o trudno mi jest, nie mogę i, i, i nie postaram się. I tak, o kurczę, a nie mam siły, nie postaram się wystarczająco. Jeżeli kobieta widzi, że jeżeli cię kocha naprawdę, nawet jak jest ci ciężko i życie ci wrzuciło takie naprawdę ciężkie rzeczy, gdzie naprawdę jesteś w niskiej pozycji, gdzie nie potrafisz, nie potrafisz zrobić pewnych rzeczy, żeby było fajnie, bo okoliczności, nie? Okoliczności. Złożyło się tak i kobieta cię widzi w stanie, gdzie okoliczności są takie, że no, no naprawdę nie możesz w danym momencie. Jak ty przestaniesz się starać, to wtedy ukrywasz się przed miłością kobiety. Bo jeżeli ty jest ci ciężko i nie masz możliwości, naprawdę fizycznie nie masz możliwości, ale jesteś mężczyzną, czyli jesteś taki, jaki Bóg mówi, że jesteś, czyli nie jesteś w iluzji i udawaniu, tylko jesteś prawdziwy, czyli kontynuujesz. Z wiarą idziesz i mówisz, spróbuję, zrobię jeszcze raz. Padnę, póki żyję, ja będę szedł dalej. Padnę, póki żyję. Byłem słaby, ale wstanę znowu. I kontynuujesz i kontynuujesz.
To kobieta czuje, że to jest kwestia czasu. Bo masz tą wiarę, masz ten ogień w sobie i nawet jak nie możesz zapewnić pewnych rzeczy, nie możesz zrobić pewnych rzeczy, bo okoliczności, nie? Świat, wypadek, to, tamto. Jeżeli ty, <laughs> jeżeli ty wybierasz być prawdziwy, i to jest wiara w Boga w pewnym sensie. Wiara w to, co czujesz, to, co czujesz od Boga wewnątrz siebie, że ja jestem taki. To jest mężczyzna. To mężczyzna i to jest mężczyzna ogólnie i ja. Czyli moja misja, mój cel, moja, moja funkcja w tym świecie. I będę szedł. To wtedy kobieta zostaje z tobą. Nie wycofuje swojej miłości. Teraz, istnieją przypadki, gdzie ktoś próbuje i próbuje i próbuje i próbuje i próbuje i próbuje i próbuje, a to nie przynosi efekty przez lata, to kobieta może się wycofać, po pierwsze dla swojego poczucia bezpieczeństwa, bo trudno by było mieć rodzinę z człowiekiem, który tak jakby próbuje, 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 próbuje i to nie działa. I prawdopodobnie to nie działa, bo nie jest szczera ta próba. Bo według mnie, ja mam taką wiarę, że jeżeli próbujesz szczerze i stara się i idzie szczerze, to jest szachmat. To jest kwestia czasu. A nawet jak nie, nie zdążysz zobaczyć w życiu tych efektów, to przeżyjesz życie w prawdzie. I jest o wiele czystsze to uczucie, nawet jak nie jest super fajnie, nie? O wiele czystsze jest to uczucie życia, gdy jesteś taki, jaki jesteś.